Prowadzisz innowacyjną spółkę technologiczną działającą na rynku do 5 lat i szukasz sposobów na rozwój swojego biznesu? Innovation Zone Program to program akceleracji stworzony dla Ciebie. Celem projektu jest umożliwienie startupom rozwoju biznesu poprzez współpracę z odbiorcami technologii, inwestorami oraz krajowymi i zagranicznymi partnerami ekosystemu Polski Przedsiębiorczej. W ramach programu możesz otrzymać grant w wysokości do 400 tysięcy złotych, korzystając z jednej z czterech unikalnych ścieżek rozwoju. Akceleracja branżowa z odbiorcą technologii to pomoc w nawiązaniu współpracy z partnerem, u którego będzie wprowadzany i testowany nowy produkt lub usługa. W ten sposób dopracowane zostaną wymagane funkcjonalności, a startup będzie pracować nad wdrożeniem rozwiązania w strukturach partnera. Maksymalna kwota grantu to 400 tysięcy złotych. Akceleracja inwestorska z funduszem Venture Capital to budowanie gotowości inwestycyjnej Twojego startupu tak, aby był on gotowy do pozyskania kapitału od inwestora i dalszego rozwoju. Kwota grantu do 400 tysięcy złotych. Akceleracja Go Global to przygotowanie do wprowadzenia produktów startupów na rynki zagraniczne. Dzięki akceleracji ułatwione zostanie pozyskanie zagranicznych kontrahentów i globalny rozwój biznesu. Maksymalna kwota grantu to 400 tysięcy złotych. Akceleracja Sector Agnostic to wsparcie Twojego projektu bez obowiązkowego udziału inwestora lub odbiorcy technologii. W tej ścieżce można pozyskać grant do 200 tysięcy złotych. W ramach Innovation Zone Program oprócz grantu otrzymasz także wsparcie w skalowaniu biznesu oraz pakiet usług doradczo-szkoleniowych świadczonych przez najlepszych ekspertów. Posłuchaj historii uczestników programu akceleracyjnego Polski Przedsiębiorczej.
Soft Architect jest liderem w projektowaniu innowacyjnych rozwiązań technologicznych dla branży badawczej. Wspólnie z grupą Maspex zbudowaliśmy innowacyjną aplikację Scanbag, która pozwala lepiej zrozumieć potrzeby i preferencje zakupów impulsowych konsumentów. Udział w programie Scale Up pozwolił nam rozwinąć się i wyjść na rynki zagraniczne. Nasze produkty OnFly Pro, Flyblock i Scanbag są używane przez największe agencje badawcze w kraju i za granicą.
Zauważyliśmy, że wiele sklepów chciałoby wdrożyć ekrany reklamowe, natomiast wymagają one obsługi i regularnej produkcji graficznej. W ramach programu Scale Up przy współpracy z Polską Przedsiębiorczą oraz Zakładami Mięsnymi Wierzejki postanowiliśmy rozwiązać ten problem. Stworzyliśmy oprogramowanie do szybkich zmian cenowych na ekranach reklamowych bez potrzeby grafika i IT na podstawie bazy danych. Z poziomu telefonu użytkownik skanuje kod produktu oraz podaje jego cenę. Ekran reklamowy tworzy prosty, animowany spot reklamowy zawierający ofertę, zdjęcie i rozpoczyna jego wyświetlanie.
Dzisiaj nasze oprogramowanie obsługuje ponad 2000 ekranów i przygotowujemy się do jego dalszego rozwoju, to jak wdrożenia sztucznej inteligencji, która całkowicie przejmie proces sterowania reklamą w placówce handlowej.
Cześć, nazywam się Paweł Ślusarczyk i reprezentuję Greenfield, spółkę specjalizującą się w zrównoważonym druku 3D. Z Fundacją Polska Przedsiębiorcza współpracujemy od połowy 2021 roku, gdy wzięliśmy udział w programie akceleracyjnym Scale Up, w ramach którego nawiązaliśmy współpracę z grupą Maspex. Dla grupy Maspex stworzyliśmy dwie rzeczy. Pierwszy na świecie materiał do druku 3D oparty o tręby pszenne, a druga rzecz to wyprodukowanie najprawdopodobniej pierwszych na świecie standów reklamowych na drukarkach 3D, które zostały wykonane z tego materiału trębowego, na których w sklepach wielkopowierzchniowych w całej Polsce były prezentowane makarony Lubella.
Już teraz wejdź na naszą stronę i zapoznaj się ze szczegółami dotyczącymi udziału w projekcie. Wypełnij formularz i zawalcz o wsparcie w rozwoju swojego pomysłu i pozyskanie grantu. Z nami rozwiniesz swój biznes.